Moi drodzy, mamy to! Sony już oficjalnie potwierdziło tytuły gier, które otrzymamy za darmo w P S Plus w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pewnie część z Was będzie zachwycona, a część niezadowolona, że gry, które przewinęły się w prognozach, nie trafią bezpłatnie do graczy. W tym filmie opowiemy Wam o potwierdzonych tytułach oraz o jeszcze jednej, darmowej grze, którą może przypisać każdy, nie tylko subskrybenci PlayStation Plus. Zachęcamy zatem do obejrzenia całego odcinka. Zanim jednak przejdziemy do sedna, to jak zawsze zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu otrzymacie powiadomienia o naszych nowych filmach i nie przegapicie wspaniałych ofert z darmowymi grami. Zapraszamy również do oglądania cyklu Cebulka Deal, w którym opowiadamy Wam, skąd można legalnie i za darmo pobrać takie gry jak G T A pięć, Rage dwa, Hitman, Just Cause cztery i wiele innych tytułów. Link do ostatniego odcinka znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem. A teraz przeskakujemy do meritum, czyli darmowych gier, jakie otrzymamy w P S Plus w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Gry zostały już oficjalnie potwierdzone przez Sony i będzie je można pobrać od wtorku drugiego marca. Tym razem Sony trochę zwlekało z oficjalną zapowiedzią tytułów i zamiast ujawnić je w środę, poinformowało o nich dopiero dzisiaj. Jeżeli te kilka dni zwłoki będzie gwarantowało nam tak mocne miesiące jak tym razem, to my nie mamy nic przeciwko temu, żeby tradycją stało się ujawnianie gier na kolejny miesiąc w ostatni piątek danego miesiąca. Tym razem otrzymamy aż cztery gry. Pierwszą z nich jest Maquette, gra logiczno-przygodowa z miłosną historią młodej pary w tle, która jest dostępna tylko dla posiadaczy P S pięć. Akcję gry obserwujemy z pierwszej osoby, a główną rolę w zagadkach odgrywa tutaj perspektywa, która sprawia, że świat gry jest dla nas małą makietą lub wielkim miastem. Tak więc jeden przedmiot może być jednocześnie małym kluczem do drzwi oraz być wykorzystany jako most czy platforma łącząca dwa odległe punkty. Operowanie wielkością obiektów poprzez zbliżanie się czy oddalanie od środka planszy pozwala spojrzeć na świat z różnych perspektyw, oferując niestandardowe i bardzo kreatywne podejście do rozwiązywania napotkanych łamigłówek i szukania czy tworzenia nowych ścieżek. Tak jak wspomnieliśmy, Maquette będą mogli cieszyć się wyłącznie posiadacze nowej generacji konsol, a szkoda, bo gra wydaje się bardzo interesująca na pierwszy rzut oka. Tytuł ten będzie do pobrania od drugiego marca i będzie to jego premiera. Tak więc posiadacze PlayStation pięć powinni być w pełni zadowoleni z otrzymania kolejnej nowej gry do swojej kolekcji. Drugą grą, w jaką będą mogli pograć zarówno posiadacze PlayStation cztery, jak i P S pięć, jest Final Fantasy siedem. Oczywiście do P S Plus w marcu trafi nie oryginalny tytuł, a remake tej kultowej gry J R P G.
Gra jest pierwszą częścią opowieści, ponieważ deweloper postanowił podzielić całość na kilka części, by móc odpowiednio zaprezentować całą opowieść, nie pomijając w niej żadnego istotnego elementu, a wiele dodatkowo rozbudowując. W nowej wersji Final Fantasy siedem zmodyfikowano wiele elementów z oryginału, tak aby tytuł był zgodny z dzisiejszymi standardami. W grze wcielamy się w postać Clouda, byłego żołnierza i najemnika, który dołącza do ruchu oporu, by stawić czoła potężnej i złej korporacji niszczącej całą planetę. Akcję gry obserwujemy z trzeciej osoby, która daje nam możliwość podziwiania tego wspaniałego i pięknego świata w pełnej okazałości. Jeżeli ktoś grał w oryginał, to wręcz będzie zachwycony tym, jak wygląda i jak brzmi nowa odsłona gry. Efekty audiowizualne robią wrażenie nie mniejsze niż ciekawa i wciągająca fabuła. Final Fantasy siedem ważną rolę odgrywają też walki. Te, w przeciwieństwie do oryginału, nie odbywają się turowo. Mamy tutaj taki hybrydowy system walki, który zgrabnie łączy taktyczne elementy znane z oryginału z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z czasem rzeczywistym. Z całą pewnością gra jest wielkim hitem, a z uwagi, że została wydana niecały rok temu i nadal kosztuje sporo, to pewnie niewielu z Was posiada ją już w swojej kolekcji. Mamy więc nadzieję, że większość z Was będzie bardzo zadowolona z takiego darmowego pełniaka w PlayStation Plus. Gra będzie działała również na PlayStation pięć, ale jedynie w ramach wstecznej kompatybilności. Wersja, jaką otrzymamy, nie uprawnia posiadaczy nowej generacji konsol do aktualizacji do cyfrowej edycji P S pięć, tak więc nie nacieszycie oczu wykorzystaniem najnowszych efektów oferowanych przez nowe technologie. Kolejną grą, jaka trafi w nasze ręce w marcu, będzie Remnant From the Ashes. Tytuł jest przeznaczony na PlayStation cztery, ale w ramach wstecznej kompatybilności będą go mogli uruchomić również posiadacze nowej generacji konsol. Gra jest trzecioosobową, kooperacyjną strzelanką z proceduralnie generowanymi światami, w których rozmieszczenie przeciwników zmienia się za każdym razem, gdy wchodzimy do świata gry. W grze wcielamy się w ocalałych, którzy muszą walczyć o przeżycie w postapokaliptycznym świecie opanowanym przez dziwaczne potwory. W Remnant From the Ashes możemy wybrać jedną z trzech klas postaci, które wymuszają różne style gry. Akcję obserwujemy zza pleców bohatera, który będzie wycinał zarówno małe stworzenia stanowiące mięso armatnie, jak i gigantyczne potwory będące bossami. Jak to w tego typu grach bywa, za nasze zwycięstwa będziemy zdobywali doświadczenie pozwalające nam odblokować nowe umiejętności, a także rozwijać nasze wyposażenie i zaopatrywać się w lepsze przedmioty u handlarzy. Tytuł ten pozwala na łączenie się z innymi graczami w trzyosobowe drużyny. Czwartą i nie ostatnią grą, jaką otrzymamy, będzie Farpoint, gra przeznaczona na P S cztery, ale wymagająca gogli V R.
Tytuł jest bardzo wysoko ocenianą, pierwszoosobową strzelanką zaprojektowaną od podstaw pod PlayStation V R i P S V R Aim Controller, ale korzystanie z niego jest opcjonalne. W grze wcielamy się w członka załogi statku kosmicznego, który rozbija się na obcej planecie. Niestety glob, na który trafiamy, zamieszkany jest przez dziwne stworzenia, które nie bardzo lubią kosmitów z Ziemi. Musimy zatem stawić im czoła i walczyć o życie. W Farpoint oprócz strzelania z karabinu będziemy używali go również do skanowania otoczenia podczas eksploracji nieprzyjaznej planety. Gra wygląda bardzo ciekawie, a wszyscy posiadacze PlayStation V R z pewnością mogą liczyć na niesamowitą i niebezpieczną przygodę w odległej części naszej galaktyki. Cztery niesamowite gry mamy już za sobą, ale tak jak powiedzieliśmy, to nie wszystko, co otrzymamy w ramach P S Plus. Mało tego, to nie wszystko, co otrzymają posiadacze konsol Sony, nawet ci, co nie mają wykupionego abonamentu. Wszyscy, którzy nie mieli P S Plusa w lutym, ale kupią go w marcu, do piątego kwietnia będą mogli też przypisać do swoich kont Destruction AllStars, które otrzymaliśmy za darmo w lutym. Więcej o tym tytule oraz pozostałych grach, które możecie dodać do swoich kont do drugiego marca, opowiadamy w materiale poświęconym bezpłatnym grom z P S Plus na luty, do którego link znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem. Oprócz bezpłatnych gier rozdawanych w ramach PlayStation Plus, wszyscy posiadacze konsol Sony, również ci bez abonamentu, będą mogli przypisać do swoich kont bezpłatne gry. Pierwsza z nich będzie dostępna już od poniedziałku pierwszego marca i z pewnością ucieszy większość z Was. Będzie to Ratchet and Clank. Niezwykła, zabawna i świetnie zrealizowana platformówka trzy D z sympatycznymi bohaterami, sporym, zróżnicowanym i zaawansowanym arsenałem oraz świetnie przemyślanymi poziomami. Gra jest wspaniałą rozrywką zarówno dla młodszych, jak i starszych graczy. Więcej na temat Ratcheta i Clanka opowiadamy w recenzji tej gry dostępnej na naszym kanale. Link do tego materiału znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem. Gra ta będzie udostępniona za darmo w ramach programu Play at Home, dzięki któremu w zeszłym roku otrzymaliśmy również wielkie hity na P S cztery. Według zapowiedzi Sony nie będzie to jedyna darmowa gra, jaką będzie mógł dodać do swojego konta każdy posiadacz konsoli PlayStation. Śledźcie zatem i subskrybujcie nasz kanał, by otrzymywać kolejne informacje na ten temat i nie przegapić bezpłatnych gier. Jeżeli lubicie oglądać rankingi, to zachęcamy Was również do obejrzenia najlepszych gier, jakie otrzymaliśmy w PlayStation Plus w dwa tysiące dwudziestym roku. W naszym rankingu oceniliśmy wszystkie tytuły, jakie trafiły do P S Plusa, a nasze zdanie porównaliśmy z hierarchią ustaloną na podstawie ocen w Metacritic. Link do tego filmu znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie pod filmem.
Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się darmowe gry, jakie otrzymamy w P S Plus w marcu oraz w którą z nich zagracie w pierwszej kolejności. Jeżeli ten materiał był dla Was przydatny, to zostawcie odpowiednią łapkę, a jeżeli macie znajomych z konsolami PlayStation cztery lub P S pięć, to podeślijcie im link do tego filmu. Za ściągnięcie Waszego znajomego na nasz kanał będziemy Wam bardzo wdzięczni. Na koniec przypominamy, że linki do wspomnianych materiałów i recenzji znajdziecie również w opisie pod filmem. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach.